Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ostatni odcinek, jeśli chodzi o superkondensatory z Chin, te, które kupiłem już ponad miesiąc temu. Dzisiaj ostatni pomiar. Pokażę Wam, jak zmierzyć impedancję wewnętrzną kondensatora do częstotliwości jednego kiloherca. Parametr, który jest podawany przez producentów w, w notach katalogowych kondensatorów. I tutaj właśnie jest narysowany schemat pomiarowy, jak ten pomiar będzie wykonywany właśnie. Użyjemy do jego, do generacji sygnału jednego kiloherca użyjemy generatora laboratoryjnego. Typowy generator zero przecinek dwadzieścia woltów peak to peak, pięćdziesiąt ohmów. Z niego sobie wyplujemy jeden kiloherc. I ten generator oczywiście będzie wpięty do kondensatora, a model kondensatora w tym wypadku będzie składał się z tej głównej pojemności, jakby pojemności idealnej, oraz impedancji wewnętrznej Z X. To nie jest E S R, to jest impedancja, czyli to nie jest tylko rezystancja, ale to także są na pewno swój udział jakiś jeszcze niewielki będzie miała ekwiwalentna indukcyjność szeregowa, to jest jeden kiloherc, więc jej udział może być tutaj znikomy. Natomiast producenci robią takie pomiary, no to również to zmierzmy. I rezystor jeden ohm, ten rezystor będzie nam służył do pomiaru prądu, prądu I jeden, który będzie płynął nam w całym tym obwodzie. Do pomiarów napięć V jeden i V dwa wykorzystamy oscyloskop. No i teraz po kolei, jak taki pomiar będzie przebiegał. Na generatorze ustawimy sobie pewne napięcie wyjściowe i ten generator będzie próbował to napięcie utrzymać to oczywiście na wyjściu, ale ze względu na to, że on ma impedancję wyjściową pięćdziesiąt ohmów, to tak naprawdę to napięcie nas niewiele interesuje, ponieważ on nie będzie w stanie tutaj utrzymać takiego napięcia. Dlaczego? No dlatego, że pierwsza sprawa, reaktancja pojemnościowa tego kondensatora C jeden, który jest tutaj, będzie praktycznie zerowa. Dla, dla pojemności <laughs> znacznych, ja tu określę taką powyżej jednego farada, i dla częstotliwości w okolicach kiloherca, reaktancja takiego, takiego kondensatora jest praktycznie zerowa. Tam wychodzą jakieś mikro, setki mikroomów, myślę. Tym bardziej, że nasza najmniejsza pojemność to jest trzy i trzy mikro, więc to jest po prostu pomijalne. Z tego tytułu, z tytułu jakby reaktancji pojemnościowej nie odłoży się żadne napięcie na C jeden. To można potraktować w tym wypadku jako zwarcie. W związku z tym, jako że to, to jest zwarcie, to zostaje nam tylko napięcie Z X i to jest ta impedancja, którą chcemy wyznaczyć. To woltomierz V dwa w wyniku przepływu prądu I jeden będzie wskazywał nam w zasadzie Z X. Plus ten niewielki, bardzo nikły, e, nikłe napięcie na C jeden, ale je pomijamy w tym, w tym wypadku. Zresztą nie byłbym w stanie tego tak precyzyjnie zmierzyć. E, więc prąd I jeden, zamykając się w tym oczku, wywołuje spadek napięcia na Z X.
Aha, mówimy tutaj o wartościach skutecznych w całym tym układzie. Więc napięcie V dwa mierzone przez oscyloskop, właśnie jako wartość skuteczna, będzie wskazywało nam nic innego jak moduł impedancji Z X razy ta wartość skuteczna prądu I jeden. No to aby wyznaczyć Z X, to potrzebowalibyśmy iloraz V dwa do I jeden. No a I jeden odłoży się nam, tu pozamykając się, jakby wychodząc z kondensatora, odłoży się nam na rezystancji R jeden. W związku z tym V jeden, czyli drugi kanał oscyloskopu, oba będą połączone w tym miejscu swoją masą, te, te kanały. Więc jeszcze raz, V jeden wskaże nam spadek napięcia na rezystorze R jeden i to jest nic innego oczywiście jak R jeden razy I jeden, jako że R jeden to będzie rezystor jednego ohma, rezystor o wartości jednego ohma, to V jeden liczbowo będzie odpowiadać wartości prądu. Wstawiając teraz do wzoru na Z X, przekształcając jeszcze najpierw ten wzór do Z X, dostajemy V dwa przez I jeden, no a I jeden to jest w zasadzie V jeden przez jeden, więc to jest V dwa przez V jeden, przy czym to jest oczywiście w woltach, a jednostką tutaj jakby V jeden, bo tu jest ten ukryty jeden ohm, to jest volt przez ohm, jak to się przestawi, no to dostajemy tutaj po prostu jednostkę rezystancji, czyli prawidłowo. Przejdźmy zatem do pomiarów. Aha, jeszcze zanim przejdziemy do pomiarów, to tylko taka informacja techniczna. Napięcie V dwa będzie mierzone jak najbliżej obudowy kondensatora, aby wyprowadzenia tego kondensatora nie dodawały nam się do mierzonej impedancji Z X, a V jeden jest bezpośrednio wpięty, ja Wam za chwilę to pokażę, bezpośrednio wpięty jak najbliżej obudowy tego rezystora, także aby udział wyprowadzeń tego rezystora nie wprowadzał nam błędu. Jako pierwszy kondensator, który będziemy mierzyć, to będzie kondensator dwa przecinek siedem wolta, trzydzieści faradów. To jest właśnie ten rezystor bocznika, który będzie nam mierzył prąd jeden ohm. I tu mamy wpiętą sondę pracującą w trybie jeden do jeden, bezpośrednio zaraz przy podstawie kondensatora. A prąd z tego rezystora mierzony jest przewodem B N C, który ma szeregowy rezystor czterdzieści siedem ohmów. I właśnie takie zabiegi powodują, że pomiary bardzo niskich napięć są dostatecznie precyzyjne i nie wprowadzają nam szumu. I tu mamy pomiar na oscyloskopie. Tu jeszcze przez chwilę było widać generator. Generator mam ustawiony na kilohertz. No, trochę się Trochę już odpłynął, kilohertz. I tu mamy przebieg napięcia i prądu. Żółty to jest prąd, tutaj zmieniłem w oscyloskopie jednostkę, aby wskazywał nam bezpośrednio w miliamperach. Jako że tu mam jeden ohm, to taki numer po prostu daje nam tu bezpośrednio prąd. Tak, w sumie mielibyśmy sondę prądową. Przebieg fioletowy to jest napięcie z sondy oscyloskopowej. I mamy pierwszy pomiar w zasadzie już zrobiony, to są wartości skuteczne. I teraz, teraz dzieląc obie wartości, czyli napięcie przez pięćdziesiąt trzy dwadzieścia dwa miliampera, dostajemy trzydzieści dwa miliony. A, jeszcze jednej rzeczy zapomniałem. Te kondensatory są rozładowane, nie mają na sobie żadnego napięcia, a kanały w oscyloskopie pracują w trybie A C, ze względu na to, że tu jesteśmy w bardzo mm, dużym wzmocnieniu i nawet niewielki offset powodowałby przesunięcie tego przebiegu w górę, co by także powodowało, że wartości skuteczne byłyby źle mierzone. Ok, e, następny kondensator. To teraz wpinamy sto faradów. Kondensator stu faradowy jest już wpięty do obwodu. Tu mamy mały sygnał już na napięciu. Spróbujemy tylko jeszcze wzmocnić. Tu widzę, że wchodzi już też offset wewnętrzny oscyloskopu, bo ten przebieg jest trochę przesunięty w dół przy tak dużych wzmocnieniach, więc zwiększymy sobie amplitudę z generatora na maksa i obniżymy troszkę. Tu się coś dziwnego dzieje. Nie wiem, czy to jest kwestia potencjometru, czy nie. Oscyloskop też pracuje w trybie average, aby usunąć, no właśnie, na przykład ten niewielki szum, żeby ten pomiar był jak najbardziej dokładny. Przesuniemy jeszcze tylko wyzwolenie trochę wyżej i average cztery przebiegi. E, nie R S, tylko average. Wolę average zdecydowanie. I mierzymy. I napięcie skuteczne jeden przecinek jeden miliwolta przez sto trzydzieści trzy miliampery. osiem, siedem, dwadzieścia siedem milioma. Dobra, zapisujemy na pendrive'a. Eee, to co? To teraz pięćset faradów. A zobaczmy jeszcze, zobaczmy jeszcze, jak zachowa się ten kondensator dla wyższych częstotliwości. Czyli kiedy tak naprawdę udział ekwiwalentnej indukcyjności szeregowej będzie znaczący.
Wyłączymy sobie na razie tryb akwizycji e, jako uśredniania. O, tutaj regulując częstotliwość w okolicach trzydziestu kiloherców widać, że to napięcie zaczyna nam gwałtownie wzrastać. I powiedzmy, zmierzmy sobie dla stu kiloherców ten kondensator stu faradowy. Zobaczymy. Mamy sto kiloherców. Zobaczymy, jaka jest tutaj wartość tej impedancji. Czyli mamy trzy przecinek dziewiętnaście wolta przez sto dwadzieścia dziewięć miliamperów, dwadzieścia cztery miliomy. Tam poprzednio było chyba trzy razy mniej, więc tu już trzykrotnie to wzrosło. To zobaczmy jeszcze sobie. Dla, to jest megahertz. No i dla megaherca w zasadzie tego kondensatora już nie ma, bo dla megaherca mamy osiemnaście, osiemnaście trzydzieści siedem przez sto trzydzieści trzy miliampery, sto trzydzieści osiem milionów. No nie jest źle, ale jak widać bardzo silnie ta impedancja wzrosła. Zresztą tu już widać też przesunięcie fazowe, którego, które wcześniej było zerowe i to jest pytanie też dla Was, dlaczego dla częstotliwości kilohertz, tak jak mamy tu teraz, tak jak to widzimy teraz, jeszcze tylko włączę average. Dlaczego przesunięcie fazowe jest zerowe? Tutaj kanał prądu jest odwrócony, bo on ma masę przesuniętą, ale zastanówcie się i odpowiedzcie w komentarzach, co sądzicie, dlaczego. Przecież w kondensatorze zawsze napięcie i prąd są przesunięte o dziewięćdziesiąt stopni, prawda? Tak się uczy. Dobra, kolejny kondensator to będzie kondensator pięćset faradów. Ok, mamy podłączony kondensator pięćset faradowy. Tak to wygląda na oscyloskopie. Trochę obniżyłem napięcie. Możemy je w sumie podnieść. I obliczmy teraz sobie rezystancję, impedancję dla kiloherca. jeden dziewiętnaście podzielone przez sto piętnaście osiem miliamperów. I to nam daje dziesięć i dwa milioma. I został nam ostatni kondensator, ten kondensator z Wurth Electronic o pojemności trzech faradów. Kondensator jest już wpięty w obwodzie.
I tak to wygląda. Wartość napięcia na kondensatorze dla kiloherca cztery przecinek trzydzieści sześć miliwolta przez sto szesnaście miliamperów, trzydzieści siedem milionów. Zobaczmy jeszcze, co tu się dzieje dla kiloherca. Szybko przestawiamy oscyloskop. Dla kiloherca powiedziałem, dla megaherca oczywiście miałem na myśli. Czy dla megaherca ten kondensator jeszcze przedstawia sobą jakąś wartość? Ok. I to jest megahertz. I dla megaherca piętnaście osiemdziesiąt sześć wol-, miliwoltów przez sto dwadzieścia dwa miliampery, czyli sto trzydzieści milionów. Ok, dzięki za oglądanie, pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.